Sezon ligowy dobiegł już końca, a cała piłkarska Europa obserwuje teraz to, co dzieje się na Euro dwa tysiące szesnaście. Świetnie spisująca się reprezentacja Polski jest już w najlepszej ósemce, zdobywając tym samym serca kolejnych kibiców. Są jednak też tacy, którzy piłkę kochają na co dzień, nie tylko w przypadku rozgrywania tak wielkiej imprezy, jaką jest Euro. Taką postacią jest z pewnością Marcin Maguda, główny pomysłodawca i organizator turnieju Decathlon Business Champions League czy Cekol Cup.
Na co dzień pracuję w markecie Obi Jastrzębie Zdrój i wiem, że takie spotkanie po pracy w duchu rywalizacji sportowej wpływa korzystnie nie tylko na tylko nasze tutaj stosunki międzyludzkie poza boiskiem, ale także w pracy.
W turnieju piłkarskim wzięły udział ekipy budowlane Leroy Merlin, Obi i Castorama. Marcin Maguda widzi wielką potrzebę rozgrywania takich turniejów.
Moją ideą takich turniejów jest to, żeby pokazać amatorską piłkę nożną, żeby każdy z tej piłki nożnej miał jakąś swoją uciechę. Niezależnie, czy ktoś jest dobry, czy jest troszeczkę słabszy, czy ktoś gra, gra w lidze, ale żeby każdy mógł się cieszyć tą piłką, bo na co dzień piłka to moja pasja i tak próbuję zarazić wszystkich dookoła tą, tą po prostu moją pasją.
Zdanie organizatora potwierdzają także sami zawodnicy, których nie trzeba było namawiać na udział w turnieju. Fenomenem był na pewno przyjazd ekipy Obi z Łodzi, która w dwie strony miała do pokonania blisko sześćset kilometrów. Taka odległość nie stanowiła dla nich jednak najmniejszego problemu.
Nie, to była, to była decyzja w chwilę tak naprawdę, także przyjechaliśmy, jak, jak nas zaprosili.
Ogólnie żyjemy piłką i, i fajnie, że takie turnieje są. I żeby było ich więcej, często można pograć z chłopakami i będzie okej.
Nie trzeba nas było długo namawiać, wystarczy, że dostaliśmy informację i, i już byliśmy gotowi.
Dostaliśmy maila, do dwóch godzin były stroje zamówione <laughs> z numerkami, z logo. Także my nie tylko pracą żyjemy, piłka też.
Już jesteśmy trzeci raz tutaj u Marcina, witamy. Jest nam bardzo miło, wszyscy lubimy pograć w piłkę nożną. No i tak naprawdę tyle, jestem świeżo po meczu. Ciężko coś powiedzieć, no bo mogliśmy wygrać, a jednak remis tylko.
Spotykamy się, żeby się zre- zrelaksować i to, to, tak samo po- pobawić, bo nie traktujemy to jako rywalizacji, tylko jak za, za zabawę.
Firma Cekol, która była sponsorem tytularnym tego turnieju, nie ukrywa, że sport jest ważną częścią działania ich firmy.
Znaczy, jeżeli chodzi o firmę Cekol, my zawsze wspieramy sport i tutaj no, już nie pierwszy raz organizujemy taki turniej. No, fajna sprawa jest tego typu, że może się spotkać no, dużo marketów budowlanych i to różnych marketów i fajnie z sobą rywalizują. Naprawdę świetny pomysł na to jest.
Chciałem podziękować firmie Cekol za to, że e, zorganizowali dla nas tych piknik, bo moim zdaniem fajnie się spotkać e, po pracy. Trzy największe e, siły Na rynku marketów budowlanych Leroy, Castorama, Obi. Z całą pewnością po tym, po, po spotkaniach rywalizacji spotka- sportowej spotkamy się na e, wspólnym grillu, porozmawiamy, poglądamy mecz Euro i mam nadzieję, że to nie będzie nasze ostatnie spotkanie.
Na Euro dwa tysiące szesnaście w barwach naszej reprezentacji świetnie spisują się zawodnicy z polskiej ekstraklasy Bartosz Kapustka czy Michał Pazdan. Podczas Business Champions League czy Cekol Cup również nie brakowało utalentowanych zawodników, którzy spokojnie mogliby pograć gdzieś wyżej.
Są chłopaki, którzy są w stanie pograć w czwartej lidze, ale czas nie pozwala, no praca, obowiązki prywatne i, i nie ma czasu pograć.
Ten poprzedni turniej Decathlonu pokazał, że naprawdę było wielu utalentowanych zawodników. Zapadł ci w głowie jakieś szczególne nazwisko, czy, czy raczej nie, nie patrzyłeś pod tym kątem?
Raz, że nie patrzyłem, a ciężko, bo nie gra, bo było kilka grup i, i nie widziałem innych meczy. Widziałem z naszej grupy, e, kilku chłopaków było, gdzie, gdzie pokazali e, kawał dobrej piłki i, i chwałem za to.
Trzeba powiedzieć tak, no gra jest, jest chaotyczna, gdzieś tam mało jesteśmy może jeszcze wszyscy zgrani, natomiast na pewno pojedyncze jednostki, tutaj nasza gwiazda może się wykazać i, i na pewno to fajnie wygląda czasami w wykonaniu pojedynczych zawodników. <laughs>
Jak to jest gra, grać z mianem gwiazdy drużyny?
Jak gwiazdy. <laughs> Dobre żarty też są potrzebne, no ale trenuję w piłkę, gram w klubie, co prawda klasowym, ale tak jak pan powiedział, no jest szansa na takich turniejach tak samo wypromować zawodnika jakiegoś, bo jest dużo talentów w Polsce, tylko skauci szukają za granicą zawodników.
Widać tutaj niektórych zawodników, że gdzieś trenowali. Wiadomo, każdy się pracą zajmuje. No ale to tak jest, nie? Każdy w wolnej, w wolnym czasie poświęca na pewno jakiś tam ten czas na tą piłkę, na trening.
Poziom jest naprawdę zaawansowany, tutaj chłopaki widać, że mają, mają w sobie ikrę, chcą grać naprawdę i no, no świetna rywalizacja i wszystko jest na razie fair play. Bardzo fajne zawody.
Myśli pan, że w przyszłym roku czy, czy latach następnych taki turniej ma, ma szansę bycia?
Jak najbardziej, oczywiście, tutaj to, to tylko żeby po prostu no, nasi chłopcy chcieli. Mi się wydaje, że na razie tu jest pięć drużyn, ale to się może rozwinąć, może to być kiedyś jeszcze w przyszłości ze dwadzieścia drużyn, może to być cały dzień. No wszystko, wszystko zobaczymy, no, czy to pociągnie dalej.
Bartek, numer dziesięć, to jest nasz, nasz playmaker. W pierwszym meczu nawet strzelił brameczkę, także myślę, że to, że, że worek z bramkami się, się rozwiązuje.
Myślisz, że ma papiery na granie na granie na przykład w trzecioligowym Widzewie?
Myślę, że nie, ale, <laughs> ale w rezerwach czemu nie?
Zasada moich turniejów jest taka, że jest turniej amatorski i nie mogą grać zawodnicy zgłoszeni powyżej A-klasy. Dlatego też, żeby po prostu ci zawodnicy, którzy na co dzień nie mają czasu, żeby trenować w klubach, też mogli się z nimi zmierzyć. No ale zdarzają się tacy wybitni zawodnicy jak Rafał Skaba czy Damian Hareńczuk, którzy, od których warto się pouczyć i którzy też ci amatorzy widzą i, i chętnie też z nimi grają, żeby, żeby widzieć super zawodników.
Myślisz, że dla nich to też jest jakaś tam promocja, żeby zaczepić się w jakimś klubie właśnie na przykład w lidze okręgowej?
E, osobiście wolałbym, żeby zostali w moich rozgrywkach, bo gdyby był transfer, no to, no to niestety, ale nie mogliby uczestniczyć z nami, więc e, sobie życzę, żeby po prostu cały czas z nami byli, żeby strzelali takie super bramki, jak strzelają, z przewrotki i tyle.
Rywalizacja na zielonej murawie, dobra atmosfera i wspólna integracja to główny cel Cekol Cup dwa tysiące szesnaście. Nie oznacza to jednak, że ekipy nie miały ochoty na zwycięstwo. Gra w piłkę to dla nich nie tylko odskocznia od codziennej pracy.
No nie tylko odskocznia, ale także takie bardziej integrowanie się z współpracownikami. Praca się nie liczy wtedy, jak gramy w piłę.
Macie z jakąś firmą szczególną klasę, czy raczej wszystkich traktujecie na, na równo?
Wszystkich traktujemy na równo, ale z Castoramą szczególnie chcemy wygrać. <laughs>
<laughs> Najgroźniejsza konkurencja, ale to tak bez podtekstów.
Bez podtekstów. Jesteśmy tu, żeby się dobrze bawić i tak naprawdę integrować się. Wszyscy chcemy się poznać tak naprawdę. Pracujemy w jednej branży i, i wszyscy się chcemy poznać, także fajne są takie turnieje.
Drużynę Castoramy udało się pokonać jeden do zera, a bramkę na wagę trzech punktów zdobył właśnie Rafał Konieczny. Zawodnicy Leroy Merlin Cieszyn turniej zakończyli jednak na trzecim miejscu i nagrodą pocieszenia było wyróżnienie dla najlepszego strzelca całego turnieju Rafała Koniecznego. Zwycięstwo w turnieju przypadło ekipie Leroy Merlin Wrocław, którzy w ostatnim meczu pokonali Obi Jastrzębie Zdrój i rzutem na taśmę zepchnęli ich z pierwszej lokaty. W barwach zwycięskiej ekipy występował Grzegorz Andysz, który otrzymał nagrodę dla najlepszego zawodnika imprezy.
Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce dla Leroy Merlin Wrocław. Brawo! Zapraszam do zdjęcia, gratulujemy.
Druga lokata przypadła Obi Jastrzębie Zdrój, najniższy stopień podium dla wspomnianej już ekipy Leroy Merlin Cieszyn. W barwach tej drużyny występował także Robert Urbański, uznany za najlepszego bramkarza imprezy. Poza podium znalazła się ekipa Raciborskiej Castoramy i Obi Łódź, która pomimo zerowego dorobku punktowego zebrała ogromną ilość braw za sam przyjazd. Po końcowym gwizdku zawodnicy przy kiełbasce i złocistym trunku oglądali mecz Euro. Co warto podkreślić, wszyscy jednogłośnie zapewniali, że gdy pojawi się okazja przyjechać po raz kolejny, nie będzie ani chwili zawahania. Na co dzień wszystkie ekipy mocno rywalizują w handlu. Zielona murawa i kopanie piłki mocno ich jednak jednoczy. Ukryty sens futbolu.